Kurwa, ja pierd... nie gadam z debilem, nie ma sensu.
Mmm, money.
O, ko- kolejny banik. Jaki licznik banów dziś?
No jest dużo fejków w internecie, no to nie jest, no.
O kurwa, już dwa bany podczas naszej obecności.
Nie jest.
Jakie tu bany są? Stary, ile tu jest permabanów?
Nie było sezonu, no na pewno.
Dlaczego wy go tak prowokujecie? Mam ochotę pograć solo queue. Tak koło drugiej może napiszę. Ok?
Koło drugiej może napiszesz.
No, koło drugiej.
Same cykory, kurwa, tu wszędzie.
Ty jesteś cykor, kondomie.
Jeszcze.
Co on do mnie kurwa mówi?
Kurwa, ale mam projekty teraz z tego kondona Tubsona, ty.
Czemu ma bekę z Tubsona? Co Tubson odjebał? Ale że ty gadasz o tym frajerze? <laughs> Niezły jesteś. Gratuluję. Miał nie mówić o nim i co? I nagle mówi?
Nie donate nie wiem, mordeczko.
Ta wiadomość została wysłana?
Tutaj nie mam
No to kurwa zajebiście. Stary, nie da się tam nic pisać.
już nie jestem bo Kuba nie chce grać, bo się boi hejtu, no.
Napiszę, co zrobił Tubson.
Co tu poradzić?
Słucham? Stary, ty się wszystkiego boisz.
Co zrobił Tubson? Poszedł do Nitrozyniaka i zaczął donatować Nitrozyniaka, żeby mi ten mnie zwyzywał. A tamten uwierzył mu w farmazony i się rozjebał. Taka sytuacja, Kuba.
No ale Nitro tylko cię chce wkurwić.
Nie tam, u nas w Płocku nie ma zamieszek.
Raczej nie jest to na poważnie.
Nie jest to na poważnie, no nie wiem, chłopiec, nazwijmy to ikoną internetu, tak? I powinien liczyć się z tym, że jeżeli coś robi w internecie, to ma to jakiś wpływ, tak?
<laughs> Ale to zobacz jego tweety.
A jeżeli nie jest na tle inteligentną osobą, żeby to wiedzieć.
<laughs> Ale on jest jakiś... No nie wiem, co on pierdoli ten mamon. Totalna odklejka.
Ale po chuj, powiedz mi kropeczka, po chuj ma ktoś tu przyjechać, skoro każdy wie, że to są farmazony. Od tego zacznijmy, a po drugie, yy, w chuju to mam, kurwa.
<laughs> Jak on tak fajnie akcentuje to wszystko, w chuju to mam.
Co zobacz jego, jak ja go zablokowałem.
<laughs> To z incognito sprawdź.
Ja go zablokowałem, ja, ja nie widzę już tych tweetów. Ta, przykro mu, że mnie zablokował, chłop mnie zwyzywał za darmo, zrobił burdel.
Ale on mnie zwyzywał godzinę wcześniej.
Ty mi kurwa mówisz, żebym czytał kurwa debilizmu jakiegoś gościa.
Mnie też zwyzywał.
Za hajs. Stary, daj mi hajs, ja nie zrobię czegoś takiego. O, teraz przyszło.
Daj mi hajs i nie zrobię. <laughs>
Dawajcie, spamujcie sześćdziesiąt, tu masz mordę frajera. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, spamuj, masz mordę frajera, kurwa. I to prawdziwego, który się rozjebał.
A, bo to jest Tubson, tak?
A nie jakiegoś kurwa wymyślonego. Tu macie kurwa, konfidenta.
Mogę napisać, że myślałem, że... A, bo ja ci na Discordzie pisałem, bo myślałem, że to ty, lol.
Dobra, przypadkiem pięćdziesiąt na Discordzie. Hehe, mordeczki, elegancko. Szonek.
Ty, bo ja myślałem, że to on jest.
Tak, to Tubson, kurwa, no to gratuluję ci, Cinkrof.
Na serio, myślałem, że to on.
Bo se z Tubsonem pogadałeś na Discordzie.
No bo tak wygląda... Co? Co? Gdzie kurwa gadałem?
Dobra, jeszcze Cinkrof się rozjebał, nie mam więcej pytań.
Co? Ty umiesz czytać? Do ciebie pisałem, debilu. Jebnięty jesteś. Dobra, chuj, graj se. Stary, on ma coś z głową. Co to kurwa jest? Przecież pisaliśmy godzinę temu, napisałem mu takie coś, usuń tą emotkę, bo myślałem, że się sprzedał po prostu za emotkę. Nie wiedziałem, że to jest Tubson.
Nie wiem,
Powiedz Mamonowi, że mnie odbanował. Stary, jakbym Powie, nie chce mi się, jest kurwa tysiąc osób, które potrzebuje też unbana. A wiesz, ile dzieci w Afryce potrzebuje wody? A ty się przejmujesz jakimś banem. Nie rozumiem was. Dlaczego wy chcecie dostać unbana? Jak chcecie sobie oglądać Mamona, wchodzicie w kartę incognito i nie macie już bana, albo wylogowujecie się z konta i widzicie czat. Tak czy nie? Dowiedziałem się o tym ostatnio, że można normalnie w incognito sobie siedzieć. Stary, on mnie tutaj inwajduje. O, on tu jest, ej, pomocy! No dawaj. On nie ma flasha. No flash. Co on robi? Co jest kurwa? Czy ja gram na Nordiku, to czy zmieniam nick na Nordic, cinkrof Nordic? Jak jesteś ziomuś? Ty z Nordica, nie pisz do mnie. Stawiłem od początku cinkrof West, bo jestem kurwa z Westa, rozumiesz? Chciałem przejść kurwa chrzest, rozumiesz? Żeby wyszedł ze mnie ten East i proponuję ci zrobić to samo. Jedyne co przyszedłeś to podstawówkę? A widzisz, a ty jedyne co przyszedłeś to test na banika dziesięciominutowego. Gratuluję mózgu. Ban za prawdę? A jak ja wam mówię, że jesteście gównami z Golda, to wy się wkurwiacie. A ja wam tylko prawdę mówię. Po co takie zdenerwowanie? Oj. Odjebałem, co? No, odjebałem. Gratuluję mózgu. A ile osób ma Globala Elite w C S-ie? Chyba już każdy, czy nie? Znaczy, każdy, no ja mam tam Silvera, bo nie grałem, ale chyba dużo osób ma. jeden procent? A okej, to mało. Myślałem, że dużo. Bo nie wiem, jak się zawsze pytam, kto ma jakąś dywizję i ziomek na przykład mówi, mam Globala, ale co z tego? No bo tam, nie wiem, jakiś Faceit niby się liczy wtedy, tak? Czy coś takiego. No to jest taki flex, że typy mówią, no, to się nie liczy, Faceit się liczy, jakby kurwa nie wiem kim byli. Zamiast normalnie powiedzieć, że mam Globala i Pogu, to chłop musi się popisać. Za ile masz szarkę? Flashował. Może diving jakiś? Erka? A, jakby to przeżył, to byśmy to ładnie zagrali. Bardzo ładnie stankowaliśmy. Nie wiem, czy tego czasami nie mógł przeżyć. Miał flasha. Wydaje mi się, że mógł, nie? On chyba tutaj coś odjebał, mi się wydaje. Aj. Trochę odjebałem, co? Podkręciłem. Grydowałem na creepy. Chyba i tak bym go nie zabił.
O kurwa. Odjebałem. Mogłem nie pomagać. Ale wtedy by się też wywaliła, no nie wiem. I don't know, man. Ale no, nie dziwię się, że cię wyjebali z K-Corp. No niestety. Ale chuj. Powiem ci, że los się odwrócił. W sensie odwrócił. Nie wiem, czy... Nie wiem, jakby miało na przykład, jakby nie chcieli mnie wyjebać, w sensie wyjebać, jakby chcieli ze mną przedłużyć kontrakt na przykład, to nie wiem, co bym zrobił. Czy dołączyłbym? Chyba bym dołączył do Leca nadal. No, raczej bym dołączył. Nie chciałbym grać kolejnego roku już w I R L-u, bo wydaje mi się, że ciężko byłoby to powtórzyć, a byłaby duża szansa, żeby mnie na przykład, nie wiem, nie chcieli za rok albo coś. Będzie chciał mnie huknąć tutaj. <laughs> Nie jest mi wstyd, że gram w grę dla dzieci. Zajebiście się z tym czuję. Mam kurwa fanów ostatnio. Wygrywam wszystko. Poznałem zajebistą dziewczynę dzięki temu. Życie jest fajne. A wy co? Nadal na studiach. Porwalo. <laughs> Nie no widzowie, wiecie, że się z was tak na poważnie nie śmieję, nie? Tak dla beki. Macie spoko życie. F. Nic nie zrobię z Parwadi. Przysięgam, że nie zrobię z nią nigdy nic. O. Ale dziwnie, że nie poleciało w tego. A on to chce? Killa mi, mi dwa wziąłeś, znaczy killa. Nie wiem, lecisz tam? Dobra, lecę. Dodżuję hooka. Jeszcze jednego. No i chuj. S. Trochę musiałem potańczyć z kurwami. Ja tak poddymiam. No widzisz, no staram się, staram się dla widzów tutaj potańczyć. Czy czuję, że trudniej się gra przez solo queue? Znaczy przez streama? Na pewno się na solo queue e, gra ciężej przez streama. No na pewno, wiesz, ja też, no może nie poddymiam dzisiaj jakoś, ale zazwyczaj staram się, żebyście czuli jednak, że nie wiem, bawicie się tutaj dobrze, albo przynajmniej, nie wiem, czujecie, że kurwa ktoś do was mówi, wiesz o co chodzi? Na tym polega stream, na interakcji z czatem.
Więc wiadomo, że często nie myślę nawet o swoich ruchach, po prostu tak bardziej pamięć mięśniowa i nawet się nie zastanawiam nad niektórymi ruchami, nie? Co jest złe oczywiście. No ale staram się tryhardować jakby przed tym, tak? Przed streamem niby. No kurwa, trochę średnio mi to wychodzi, bo dzisiaj wstałem pół godziny przed scrimami, wychodzę w gaciach, a trener mówi, żeby się umyć, a trener mówi why you are naked? A ja mówię because you are here. No i co, idziemy dalej. Jeśli ja idę dalej do łazienki. No trener, bo teraz jakby zazwyczaj będziemy w biurze, ale teraz przez to, że jeszcze biuro się robi, trener po prostu... O, co ja zrobiłem? Ale się wylałem. Yy, przez to, że teraz nie ma biura, to po prostu trener tu przychodzi do G H, nie? Znaczy do G H, do domu. Jak to się mówi? Dom graczy? G H, tak? Gaming House. Do domu gier. To to są scrimy? Scrimy to są po prostu tak, jakbyś grał pięć solo queue, tylko że masz pięciu ziomeczków swoich. O, takie flexy. Takie flexy, tylko troszkę wyższy poziom. Troszeczkę, niedużo. Ale takie flexy, jak gracie z kolegami. Mini klasze. <laughs> No ta, takie mini klasze. Kurwa, że od początku na to nie wpadłem. Oj. Screamuję na G dwa? No też screamuję na G dwa, ale oni chyba teraz nie screamują, ale będziemy na nich screamować. Na B D S też będziemy screamować. Też jest ciekawy roster. Czy wrócę kiedyś do e-sportu? Ty chuju jebany, no to chyba sobie jaja robisz. Czy jak gram w lecu, to mogę palić bucha? <laughs> Kur... Ja pierdolę, jakie pytania pojebane. No nie wiem, stary. Chyba... Nie. Nie wiem. Nie pytałem nigdy. Powinienem, myślisz? Boję się trochę tutaj już poddymiać. Trochę za bardzo poddymiam. Ale po co ty chcesz tego reda? Przecież ja ci to wezmę. Bo jestem chujem. No dobra. Trzy summonery spalone, jeszcze inting do tego. Pogu. Pomyślisz, że ja się tym przejmuję? Przecież to ten chłop kurwa walczy o to, żeby być esportowcem, nie ja. Ja już nim jestem. Ale ten Draven to jakiś nobek. Kogo on obchodzi? A Irelia co robi? Dlaczego Irelia nie zabiła tam nikogo, jak ja wszystkich tak obiłem? What the fuck? To dziwne. Nie no, ale szkoda, bo byśmy zabili tam wszystkich. Kliknąłem taką zajebistą merkę. No dobra, ale wyjebane. Jak ten Draven chce sobie przegrać, to co on myśli, że on mi zrobi... Mi zrobi przykrość? Jest A D difference niestety. <laughs> Nie wytrzymał psychicznie Draven, że został zdifowany. No widzisz, tak jest czasami, widzę. Ludzie nie wytrzymują psychicznie. Kiedy jakaś inna gierka niż LoL? Oj, nie wiem. Może być ciężko. Wydaje mi się, że LoL to jest najlepsza gra, która została stworzona w dwa tysiące...
No bo że kurwa w krzakach się chowa przed creepami.
Nie wiem, którym roku.
Tak się gra jeden na jeden.
Ale na pewno jest to gra dekady. Nie, no chyba najlepsza gierka, tak szczerze, dekady. Jest jakaś inna lepsza gierka? Która gra jest w stanie ci dać tyle emocji?
Chyba nie ma gry, która jest w stanie cię wkurwić. Kolejnego dnia już możesz do niej wrócić i ją kochać, nie wiem, a kolejnego dnia znowu ją jebiesz. No nie wiem, chyba nie ma takiej gry. Nie ma gry, której, w którą grasz notorycznie od tylu lat. Przecież niektórzy z was pewnie kurwa napierdalają w tą grę, nie wiem, od pierwszego sezonu, będąc w goldzie kurwa od, od tyle czasu. Przecież wy jesteście jacyś totalnie popierdoleni, że wam się chce grać. Jakbym ja na przykład grał w tą gierkę, nie wiem, siedem lat i byłbym hardstackiem w goldzie, to nie wiem, to bym sobie pomyślał, ja pierdolę, ja jestem chyba głupi. Później bym sobie zapalił peta, papieroska i zajebał rankę dzika. Potrolował frajerom. You are the worst pro player ever. Dobra. You are the worst no name ever, lol. <laughs> Bob kurwa jest nikim i coś do mnie pisze? Hmm, niesmaczne. Nie, że mi jakoś ego wyjebało, ale według mnie, jak jesteś na końcu w życiu, to na chuj się odzywasz. Jest to bez sensu. Nie no, ja też jestem w miarę nikim, no ale bez przesady, no kurwa. Bob kurwa jedyne co robił, to no nie wiem co. A coś pierdoli. Czaisz to? Musiałem tak zagrać, bo trapy by mnie zablokowały. Wiesz co chodzi? No nie, no, no jestem kimś, no kurwa, no jestem jedynym Polakiem, który wygrał dwa razy E U Masters, oczywiście, że tak, ale w porównaniu do osiągnięć, które można osiągnąć w Lidze Legend, jestem jebanym ściekiem, gównem pierdolonym, który dopiero teraz zaczął się w ogóle pokazywać na salonach wielkich dywanów, rozumiesz? Czuję się teraz, jakbym był na wybiegu pierwszy raz, w jakiś, nie wiem, Victoria's Secret. I nie mam butów, rozumiesz? Jeszcze. Nie mam butów, ale muszę zapierdalać po wybiegu. Tak się właśnie czuję. Weź już nie piszcie zero czternaście lec, bo dzisiaj trener powiedział, że mam zero osiem w lecu. Sadek. Powiedział tak. Nice listen. zero eight in lec. Ja powiedziałem Sadek. Ja powiedziałem mu później nice draft.
Jedyny dywan, na jaki się pokazales, to ten na Alei Kilińskiego w Płocku na Trzepaku.
No ty pierdolisz, grzana. Motyle. Oj. Dookoła świata robimy. To niezłe dookoła świata. Kurwa, zabrakło dymygy. Są jakieś fajne itemy, A D? Tylko czy tylko A P dodali? Chyba tylko A P dodali fajne, nie? A D nie ma żadnych fajnych. Wszystkie chujowe.